Witaj na kanale Autentyczny. Jeśli spotkała Cię manipulacja, toksyczna relacja, narcyz, psychopata lub socjopata, jesteś we właściwym miejscu. Od trzech lat publikuję codziennie, łącząc praktyczną wiedzę psychologiczną, wieloletnie doświadczenie i realne przypadki, dzięki czemu wiem, jak pomóc Ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i uwolnić się od toksycznych osób. Mój kanał ma ponad dziesięć milionów wyświetleń. Każdy materiał jest przygotowany, by dostarczyć Ci wiedzę, wsparcie i konkretne narzędzia do działania. Oglądaj do końca dla siebie. Jeśli chcesz rozwinąć świadomość, wzmocnić siebie, zakończyć toksyczne relacje i uzyskać indywidualne wsparcie, możesz umówić się na prywatną sesję lub konsultację. Oferuję najlepsze warunki współpracy i pełną dyskrecję. Dzielę się unikalną wiedzą i sprawdzonymi metodami, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Polub, skomentuj, subskrybuj i zostań częścią społeczności. Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś w tej relacji nie pasowało, ale mimo to wierzyłeś, ten materiał jest dla ciebie. To, co dziś usłyszysz, może uporządkować chaos, który wciąż siedzi w twojej głowie, albo uświadomić ci coś, czego wcześniej nie potrafiłeś nazwać. Zostań do końca, bo dopiero pod koniec wszystko zaczyna się układać w spójną całość. A jeśli ten temat dotyczy kogoś, kogo znasz, udostępnij ten film. Czasem jedno nagranie potrafi skrócić czyjąś drogę cierpienia o miesiące lub nawet lata. Kiedy w końcu opuszczasz świat fantazji narcyza, osoby narcystycznie zaburzonej, to możesz być bardzo zdenerwowany. Możesz być zirytowany, rozczarowany. Możesz być wrogo nastawiony. Możesz czuć się tak, jakbyś chciał się odegrać, zemścić na narcyzie. Możesz chcieć go zranić, możesz usiłować zrobić mu coś za to, że cię wykorzystał, za to, co spotkało cię z jego rąk, z jego strony. Możesz doświadczać niepokoju, stresu, depresji, bezsennych nocy, ruminacji, zespołu stresu pourazowego.
Możesz doświadczać syndromu złamanego serca i objawów z tym związanych, somatyzacji. To skutek manipulacji, przemocy psychicznej, tego, że znalazłeś się w świecie fantazji narcyza, w fałszywym świecie, alternatywnej rzeczywistości. Znalazłeś się w Matrixie. Narcyz wyobrażał sobie różne niemożliwe, nieprawdopodobne rzeczy w swojej zaburzonej głowie. Pomysły, które nie mają zastosowania w rzeczywistości, a następnie ci to sugerował lub wręcz stosował do ciebie. Nie wyrażał tego jednak w sposób bezpośredni. Narcyz zwabił cię w pułapkę, w iluzję, w której twoja percepcja stała się nieważna, zniekształcona. Miałeś do czynienia z manipulacją, gaslightingiem, a kiedy doświadczasz podstępnego wyglądu zewnętrznego, maski, fałszywego wrażenia, możesz to uznać za prawdę. Lecz narcyz nie pokazuje ci prawdy, nie pokazuje ci tego, kim jest. To, co widzisz, bardzo się różni od tego, kim jest. To było bardzo zwodnicze. Celowo podsuwał ci złe pomysły. Robił określone wrażenie. Grał tak jak aktor w filmie. Zasiał w twojej głowie różne pomysły i przekonania, w które uwierzyłeś. Stosował różnego rodzaju sztuczki, triki, manipulacje. Przedstawił siebie z jak najlepszej strony. Przedstawiał siebie w superlatywach, jakich to nie ma zdolności, cech, charakteru. Zrobił bardzo dobre pierwsze wrażenie. Pokazywał ci dokładnie to, co chciałeś zobaczyć. Stosował technikę odbicia lustrzanego. Upodabniał się do ciebie, kopiował ciebie, przez co uwierzyłeś w coś, co nie było prawdziwe. Postępował tak dla własnych korzyści. Gdy stajesz się świadomy tego, że nic z tego, w co uwierzyłeś, nie było prawdziwe i funkcjonowałeś w świecie fantazji narcyza, w iluzji, miałeś do czynienia z przemocą od samego początku, z podstępem, kłamstwem, manipulacją. Musisz się zdystansować, wylogować z jego fałszywego świata.
Musisz trzymać się z dala od narcyza i jego otoczenia. Musisz rozpoznać i zaakceptować, że nic z tego nie było prawdziwe, nie było szczere. Musisz odnaleźć drogę z powrotem, drogę powrotu ku rzeczywistości. Do tego kluczowa jest wiedza, świadomość, zrozumienie. Musisz poznać prawdę, rzeczy takimi, jakimi faktycznie są. Nie możesz już dłużej wierzyć w iluzję narcyza, w jego maski, w jego słowa, w puste obietnice. Narcyz nakarmił cię różnymi kłamstwami, przekonaniami, pomysłami. Stworzył alternatywną rzeczywistość, która opierała się na sugestiach, szacunkach, teorii, ale nie istniała w prawdziwym świecie. Mógł mówić ci różne rzeczy, lecz nic z tego nie było prawdziwe, nie było szczere, nie było dobre dla ciebie. Nic z tego nie było tym, na czym narcyzowi naprawdę zależało. Kiedy zaczynasz sobie to uświadamiać, kiedy zaczynasz to akceptować, to może być szokiem, może być to przytłaczające, nie do zniesienia. Możesz zaprzeczać, wypierać, tkwić w dysonansie poznawczym, w huśtawce nastrojów, pośród wątpliwości. Uświadamiasz sobie, że żyłeś w kłamstwie z narcyzem, w fikcyjnym świecie. Dał ci złudne wrażenie. Oszukał tak, byś uwierzył w coś, co nie jest prawdziwe. Byś uwierzył w kogoś, kto nie jest prawdziwy, nawet nie istnieje. Zrobił tak, by czerpać z ciebie określone korzyści. Kiedy zaczynasz sobie to wszystko układać, uświadamiasz to sobie, akceptujesz to, może wywołać to w tobie skrajne, silne, negatywne emocje. Może być to szok, zaskoczenie, możesz być przygnębiony, zakłopotany, zdezorientowany. Możesz myśleć, że z tego nie wyjdziesz, że sobie nie poradzisz, że to się nigdy nie skończy. To tak jakbyś nagle przebudził się ze snu, z idealnego świata, fantazji, rzeczy, które były dziwne lub nieprawdopodobne, wydawały się realne. Rzeczy, które nie powinny mieć sensu, w świecie narcyza mają sens.
Kiedy akceptujesz, że to wszystko było kłamstwem, fantazją, budzisz się ze snu. A gdy opuszczasz świat narcyza, to jeszcze nie koniec przygody. To jeszcze nie koniec twoich zmagań. Dzieje się tak, ponieważ przyjąłeś do siebie różne fałszywe pomysły, przekonania i emocje. Twój umysł nauczył się funkcjonować pośród tego, co zniekształcone i nierealne, pośród nadinterpretacji. Więc teraz musisz odnowić to, w jaki sposób myśli twój umysł. Musisz przywrócić mózg do stanu, w jakim funkcjonował przed poznaniem narcyza. Musisz przywrócić go do wcześniejszego stanu, do stanu, w którym może funkcjonować prawidłowo, bez przeciążania, bez zagrożenia, bez stresu. Im więcej spędziłeś czasu w świecie fantazji narcyza, tym gorszy może być twój stan, tym gorzej może funkcjonować twój mózg, a także reszta ciała, reszta organizmu. Byłeś w alternatywnej rzeczywistości, byłeś z dala od prawdy. Zanim przejdziemy dalej, to jeszcze nie jest koniec i bardzo ważne, żebyś został ze mną jeszcze chwilę. Jeśli w trakcie oglądania łapiesz się za myśli, dokładnie tak było, zostaw lajka i napisz w komentarzu choć jedno zdanie. To pomaga algorytmowi, ale przede wszystkim porządkuje twoje własne doświadczenie. Jeśli czujesz, że ten materiał trafia w sedno, zasubskrybuj i włącz dzwonek. Te nagrania nie są przypadkowe. One są po to, żebyś nie wrócił do tej samej pułapki pod inną postacią. Byłeś z dala od faktów, byłeś z dala od tego, co dobre i słuszne, a także moralne. Gdy już opuściłeś świat fantazji narcyza, to musisz podłączyć się ponownie do rzeczywistości, z której byłeś wylogowany. Musisz odbudować prawidłową komunikację, a także kontrolę nad sobą, swoim życiem i emocjami. Musisz nauczyć się rozpoznawać, co jest prawdziwe, a co nie. Musisz potrafić wykryć w porę, co jest dobrym, a co złym zachowaniem, co jest prawdą, co jest słuszne i co jest rzeczywistością.
Musisz zauważać drobne znaki, znaki ostrzegawcze, czerwone flagi. Musisz odzyskać prawidłowe spojrzenie na życie, na świat, na innych ludzi. Odbieranie informacji, które nie są w żaden sposób zmienione, nic na nie nie wpływa. To właśnie rzeczywistość. To stan rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. To coś innego niż opieranie się na sugestii, interpretacji czy teorii. To wyraźnie różni się od wyobrażenia lub urojeń, fikcji. Kiedy masz do czynienia z narcyzem, to nie masz do czynienia z niczym prawdziwym, z niczym autentycznym. U narcyza występuje surrealistyczna mieszanka faktów i fantazji, urojeń, pomysłów i przekonań, które nie są szczere, nie są oparte na prawdzie, nie mają z prawdą nic wspólnego. Wszystko to, co obserwujesz u narcyza, wszelkie informacje, które otrzymujesz z jego strony, zostały zniekształcone, skażone. Kiedy masz kontakt z narcyzem, to wpływa on na to, jak postrzegasz rzeczywistość. Zniekształca ją. Kiedy dochodzi między wami do interakcji, to wciąga cię do swojego świata. A to z kolei ma szkodliwy wpływ na twój mózg. Musisz zastanowić się nad sobą, musisz spojrzeć w głąb siebie, musisz zrobić analizę tego, co zaakceptowałeś ze strony narcyza, w co uwierzyłeś, jakie twoje granice przekroczył, zniszczył. Musisz przeprowadzić takie śledztwo, tak jakbyś wziął pod lupę nawet najmniejsze detale, pomysły, przekonania. To proces oddzielenia tych części składowych i pozbycia się ich ze swojej przestrzeni. One mają moc tylko wtedy, gdy w nie wierzysz. Narcyz skupia się na swoim świecie fantazji, który dostarcza mu wrażeń, rozrywki. Kiedy wchodzisz z nim w interakcję, to zatracasz się w jego świecie. Tracisz kontakt z rzeczywistością. Możesz czuć się zdezorientowany, możesz myśleć, że nic nie ma sensu. Dzieje się tak, ponieważ w świecie narcyza nie liczy się prawda, Nie liczą się fakty, argumenty. Muszą zostać zmienione, zniekształcone. Nada im inne znaczenie. Pojawi się nieprawidłowa interpretacja. Dopiero wtedy coś takiego może istnieć w jego świecie. Musisz zrozumieć, że narcyz zmieni lub zniekształci każdą informację. Zinterpretuje ją inaczej, niewłaściwie. Kiedy otrzymujesz od niego informacje, wierzysz w nie, to nie funkcjonujesz już dłużej w rzeczywistości. Masz do czynienia z jego nieprawidłową percepcją, którą stara się narzucić. To podstępny wygląd zewnętrzny lub złudne wrażenie, fałszywe pomysły i przekonania. To następnie oddziela cię od rzeczywistości. By twój mózg mógł powrócić do normalnego funkcjonowania, by się z tego podnieść, musisz zastanowić się nad sobą, musisz spojrzeć w głąb siebie, musisz przezwyciężyć błędy, które popełniłeś. Musisz odzyskać kontrolę nad swoimi emocjami. Niektóre błędy, deficyty doprowadziły cię do sytuacji, w której znajdujesz się obecnie. Miałeś do czynienia z mistrzem manipulacji i uwierzyłeś w coś nieprawdziwego. Zmienił sposób twojego myślenia, co następnie doprowadziło do niekorzystnej sytuacji. Znalazłeś się w środowisku, które nie jest dla ciebie odpowiednie. Musisz zastanowić się nad sobą, by rozwiązać lub wyjaśnić stan emocjonalny, stan, który wynika z relacji z narcyzem. Konieczna jest obserwacja i świadomość względem twoich myśli i emocji, odtworzenie pewnych sytuacji, ich analiza, a następnie wyciągnięcie odpowiednich wniosków. Musisz przezwyciężyć to, co w dalszym stopniu cię kontroluje, ma na ciebie wpływ. Jest to konieczne, by nie mogło powtórzyć się w przyszłości. Konieczne jest przeprogramowanie mózgu, tak byś mógł skutecznie poradzić sobie z trudnościami. Niezbędna jest jasność sytuacji. Może to zapobiec kolejnym zagrożeniom ze strony toksycznych ludzi w przyszłości. Może to stanowczo ograniczyć ryzyko. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie już się zmienia. Napisz w komentarzu ten cytat, jeśli czujesz, że się z nim zgadzasz. Wybieram rzeczywistość, nawet jeśli prawda bolała.
Przeczytaj też komentarze innych, nie jesteś w tym sam. Obejrzyj kolejne nagrania. Na moim kanale znajdziesz ich setki. Pomogą ci zrozumieć, jak wyjść z tej pułapki na zawsze, krok po kroku, bez cofania się. Jeśli chcesz pójść głębiej, w strefie premium możesz wesprzeć kanał i uzyskać dostęp do ponad trzydziestu godzin i stu materiałów, które nie są dostępne publicznie. To oferta specjalna dla osób, które naprawdę chcą zamknąć ten etap raz na dobre. A jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego wsparcia, rozmowy, osobistego prowadzenia, możesz umówić się ze mną na prywatne sesje. To bezpieczna przestrzeń skupiona wyłącznie na tobie, twojej historii i twoim powrocie do równowagi. Dbaj o siebie. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.